Bóg zapłać za dar modlitwy z wami. Niech Bóg ma w opiece wszystkich ofiarodawców organów. Jutro podam, dziś wieczorem podam pewne szczegóły. Wczoraj się troszkę szybciej ucieszyłem się, że jest całość, ale to Pan Bóg jest szybki. To się Pan Bóg tak pewne rzeczy szybko wyrównuje. Dziękuję Panu Andrzejowi, Panu Gerdowi, Panu za służenie. Panu Andrzejkowi szczególne podziękowanie, bo wiem, bracie, ile masz pracy. Jak jesteś zarobiony, się modlę, żebyś na zawał mi nie umarł, bo trzeba go troszkę oszczędzać. Odkrył głębię okresu Bożego Ciała i przez osiem dni pomagał tu przy tym ołtarzu naszym. Niech Ci Pan Jezus błogosławi. Będziesz miał po dwa cukierki za każdy dzień. Jak ten Andrzej kupił, bo za każdy dzień, kto ile razy był, tyle ma cukierków. To to jest bardzo proste. Nie liczy na kartce napisać dwa razy dwa cukierki. No nie ma wyjścia, że osiem. Pan Andrzej ma szesnaście. Niech Ci Pan Jezus błogosławi. Wam dziękuję za waszą wiarę, za sypanie kwiatów, za dzwonienie. To takie wszystko jest cudowne. Dzieci, te organy wnoszą nam ukojenie. To jest to, na co czekaliśmy. Mamy już takie niebo w tej chwili. Piękne śpiewy, służba ołtarzowa. Ceremoniarzom przypominam, że tutaj jest mój klęcznik, dobrze? Będzie łatwiej odnosić. Jest zasada, nikt na nim nie, nie siedzi. Bo jak dacie komuś, to już on nie będzie mój. Bo zawsze są przyczyny, że ktoś jest bardziej chorszy niż ja. Rozumiecie? To jest tak proste, że to jest nietykalne, kapujecie? Nie ma kumpli. Wciśnięte, nie ma. To jest zasada walki o, o pewien układ. To musicie zrozumieć. Mam już tyle lat, że to perfekcyjnie rozumiem. Po co księdzu to potrzebne, jak księdza nogi nie bolą, a ksiądz wtedy jest przy ołtarzu. Ale kiedy przyjdzie mój czas, dadzą mi kulawego i będę musiał, rozumiecie. To się nie da, nie, w tej materii władzy nie dyskutujecie z ludźmi. Rzecz księdza, tron jest jego, klęcznik jego, nie ma. Jak ktoś ma problem, musi przynieść z sobą klęcznik. Więc w tej materii jestem dzieci bezwzględny, więc tu będzie łatwiej wynosić. Pani Agnieszka będzie miała tu swoją bazę, bo tak musiałem układać organy, żebym widział panią Jolę i was. Nie, nie da się inaczej. Jest teraz prośba, Jakby czasem tak pani Basia siedzi. Tych piszczałek nie wolno dotykać. Dotkniecie język ołowiowy, mamy po graniu. Dotknie ktoś kapturka górnego, bo to jest wszystko tak poukładane. Te organy są tak specyficzne, że dwa głosy są w drewnie, to jest rzadki. Dwa głosy sześciu są w drewnie. Ten, te duże to są pedałowe. Nie wiem, ile tu jest piszczałek, ponad czterysta, ale na możliwości dźwiękowych, komp-, komp-, kompozycji głosowych pani Julsia ma sto dwadzieścia, bo w zależności jak pociągnie piszczałki. Zapomniałem tylko pani powiedzieć, że pociągamy z jednej i drugiej strony piszczałkę, bo pół manuału gra. Żeby pani wiedziała, czasami się pomyli, nie, że pół manuału, więc ma pani tu kompozycji dźwiękowych sto dwadzieścia. Jak sobie będzie chciała układać i cicho, i głośniej, i pedały. Niech Pan Jezus błogosławi. W niedzielę posłuchamy pięk-, transmitowanego, pięknego koncertu organowego. Przy wystawionym Sanctissimum będziemy się modlili. Przypominam, organy to jest instrument Kościoła. Wielcy mistrzowie tworzyli dzieła, wszystko pod kątem mszy świętej, Matki Bożej. Macie msze, hamole, inne, to macie, to jest tysiące wielkich dzieł, które były wykonywane na chwałę Boga. Więc żebyście nie myśleli, jak będę robił transmisję tutaj koncertu, grania, to, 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 to będzie tu zawsze modlitwa i to jest w ramach tylko naszych grup, nie, że zapraszamy wszystkich O E poubieranych w smokingi i, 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 i wchodzących jak do stajni. Nie, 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 nie. Żeby to, to mnie też tu zrozumieć. Więc Bogu niech będą dzięki, że pojawiły się organy. Na koniec wyjaśniam. Nie jesteśmy grupą szybką, ale skuteczną. Musiałem się tu przenieść, było opóźnienie, bo dzisiaj przywożą po renowacji część tabernakulum. Tu się cały czas coś dzieje. Żebyście nie myśleli, że jest ulga. Dziś mam spotkanie w urzędzie, ale pozytywne, bo z bitwą o, o Kościół, bo jak pewne rzeczy dopnę, więc będę mógł wszędzie po moich tu działkach prowadzić druty prądowe. To są ogromne bitwy, bo Kościół musi mieć niezależną sieć prądową, rozumiecie? Bo gabaryty mają swoją moc. Nie ma, my już staramy się o kolejną linię. Wy tych wysiłków naszych nie widzicie. Obiecali nam, że nam teraz w listopadzie zrobią linię. Trzy lata. Tauron robi mi linię. Trzy lata, żebyście wiedzieli, jak się załatwia sprawy Polaków.
Ale Pan Bóg ma swoją prędkość i wtedy mamy już źródło prądu, bo w projekcie musi być, czym będziemy ogrzewali, albo gazem, albo prądem, bo oni wpadli na pomysł, to co Bóg stworzył, węgiel, drzewo, nie będzie można palić. Oni ku temu dążą. To są samobójcy, rozumiecie? To są samobójcy. Rządzący nasi, nasi są samobójcami. Wykonali testament Piłsudskiego. Nie mówcie mi, że da się z powietrza czerpać złoto. Czepią. Tylko że to nie idzie do naszych rąk wszystko. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ile ener, ile w kosztach prądu my płacimy za C O dwa. I to idzie wszystko do czyjejś kasy, nie do kasy polskiej. Litania do serca Pana Jezusa. Pani Agnieszka ją poprowadzi, bo ja muszę troszkę zaoszczędzić głos, bo mi siada. Przypominam, wczoraj było pięć konferencji. Śpiewy i przedziwne zmiany temperatur. Upał, deszcz. W tej wodzie staliśmy tam kilkanaście, dwadzieścia minut, zatrzymano nas. Byliście tak dzielni, więc Bogu dzięki, że nas nie chwyciło to drugie tornado. Bo jakby nas chwyciło to drugie tornado, to byłoby gorzej. Śpiewamy pieśń na zakończenie. Asysta uroczyście opuszcza ołtarz. Przygotowujemy ołtarz do procesji i pójdziemy na procesję. Najpierw dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy pomagali, wspierali, byli, opiekowali się nami za wczorajsze zgromadzenie, manifestację, procesję Bożego Ciała w Warszawie. Ogromne, wielkie dzięki. Z kilka takich znaków. Idzie syn, tata z małym synkiem. Za nim stoją nasi rycerze, on pokazuje na ulicy, na grobie. Wracamy, mówi tata do synka, patrz synu, to są fanatycy. Inna sceneria, babcia idzie z wnuczkiem i mówi, patrz wnuczku, oni idą tak, jakby szli na Wiedeń. Przy kościele widziałem książkę, część scenerii, później widziała to pani Agat, pani Agnieszka w całości i pan Jacek. Siedział na ławce, no alkoholik, upity, taki no, bo, zbuzerowany człowiek. Jak mnie zobaczył, padnął na kolana i zaczął w niebogłosy płakać. Podniósł się, za mną szedł krzyż, Matka Boża, jak to zobaczył, padnął na kolana i wył w niebogłosy.
Dziękuję Policji Warszawskiej za cudowną atmosferę tej manifestacji wiary. Wam wszystkim, którzyście byli. Ogromny, kosmiczny to wysiłek dla wielu z nas. Dla wszystkich. Moi drodzy, rozliczenie manifestacji. Zebraliśmy piętnaście tysięcy, chyba pięćset gdzieś w tym, tym układzie. Kosztowało nas to osiemnaście tysięcy, ale znacie moją politykę. Ja mam fundusz Częstochowa i Warszawa, to jest jedna sakiewka, więc sobie biorę, bo jakaś tam rezerwa jest. Dlatego mnie jest łatwiej przed każdą poszaleć inwestycyjnie, bo wiem, że mam fundusz bankowy, manifestacje i pielgrzymki. Więc jestem bardzo wdzięczny, czyli ponad pięćset osób złożyło ofiary. Nie jest to źle. Było nas gdzieś około osiemset. Bo przy, przy, przy starcie, gdzieśmy liczyli, było, moi drodzy, ponad sześćset. Z ciekawostki, żebyście wiedzieli, czoło kolumny, żeby obsłużyć gazet, gadżety, potrzebuje dwustu do niesienia, trzydziestu do porządkowych, więc sama pierwsza kolumna miała taką cyfrę, stąd później przerzucałem relikwiarze do innych grup. Dziękuję, żeście wytrzymali w porządku. Czytam tu z wykazu pani Agatki, które duże grupy z Łaż składały ofiarę. Dywizja Mazurska, Podlaska, Giżycko-Kolno, Dywizja Kaszubsko-Pomorska, a tu jest otwarte czy sklejone? Tylko sprawdzę tak z nawyku. Nawet podali z nazwiskami elegancko, to sobie wszystko gdzieś do archiwum. Dywizja Żywiecka, Dywizja Poznańska, to są duże autobusy. Tu dywizja lubelska, Łódź, Kraków, Święt, Świętokrzyskie, to pięknie, Tarnów, tu jest Warszawa, a tu jest, a tu jest, a tu jest dywizja warszawska. Te duże koperty, więc za to dzięki. Jestem wam wdzięczny, jesteście solidnie. Będziemy później w Częstochowie, no odbijemy, bo tam nie mamy aż takich wydatków, co ma Warszawa, nie? No więc to jest, w tym roku nam dużo poszło, bo ponad pięć tysięcy, prawie sześć tysięcy kamizelki i tablice. Pan Grzesiu je posuszy, poukłada i policzy mi, ile wróciło, bo ja wam wtedy powiem, ile już nie ma.
Jest to pomysł z kamizelkami, jest rewelacyjny. Bo jest nadwyżka, dajemy do porządkowych, bo oni chcą koło policji, no i ludzi się topi, nie? To jest, kamizelka jest dużym pomysłem. Informacja o organach. Bo wczoraj wam ogłosiłem, że przyszły ofiary, ale mi panie przekazały to szybko. Ofiara, którą dostałem na organy, tam było dziesięć tysięcy na organy, nie trzydzieści sześć, ale się nic nie dzieje, bo w trakcie jazdy ktoś obiecał Janina, tam była od Reginy było dziesięć tysięcy, od pani Janiny z Wiednia ma być dwa tysiące euro, ale tego jeszcze w ręku nie mam, to ze Słowacji dostałem tysiąc, no to ma jak to poprzemieniamy, to mamy dwadzieścia trzy tysiące już. trzysta złotych złożyła Jolanta na organy. Stąpor Lidia Sawicka pięćset, Marcin Pelec tysiąc sto sto jeden, Marcin Świder tysiąc, Zenon Fitzner pięćset, Grażyna Zdunek sto, Krystyna Natkaniec sto i Marysia Kasprzak tysiąc. To już to jest trzy tysiące, cztery tysiące, prawie niecałe pięć, to już mamy dwadzieścia osiem pięćset. Już nie jest dzieci źle. Więc Pan Bóg dokapie do organ. Choć fundusze były, bo ja je wziąłem z Boga Ojca, z innych naszych tak zwanych wiszących systemów, które tak trzeba oddać, kiedyś poukładać, a mam gdzie przekładać, bo cisną mnie z tabernakulum. Za tydzień spotkanie i chcą na, zrobić <laughs> na, na Boże Narodzenie. Więc sprawa dla mnie jest to duże, duże wyzwanie. Chcę podziękować za ofiary na, na telewizję. sto złotych Wiesław Pociecha, sto Danuta Piwnik, pięćdziesiąt Magdalena Nowicka, Damian i Anna Wyka dwadzieścia, Marcin i Natalia Ramczykowscy sto Bożena Wiśniewska, trzysta Barbara Boczkowska, dwieście Czesław i Lidia Kuna, sto Lidia Maria Kasprzak, dwieście Jan i Maria Mszana Dolna, sto dolarów Danuta Stupnikowa, czterysta Antoni Wąturski. O, już tu wyjaśnię, to czterysta pana, bo wczoraj ktoś znalazł czterysta złotych na chodniku, do mnie przyszedł, mówię, pani Agatko, dajemy to do pieniędzy składkowej. Później telefon do Terni, ja słyszę, ten ja powiedz, zapytaj się ile? czterysta. Jakie banknoty? Dwa razy po dwieście. No to te pieniądze są u pani Agatki, więc pan Antoś przeznaczył to na telewizję. No to wtedy będzie o czterysta mniej na tele... Dasz to aniołku na telewizję. sto Grażyna Zdunek, dwa tysiące Rycerka anonimowo, dwieście Zofia Totoń, dwieście Paweł Bednarz, sto Jolanta Zieńczak, sto Elżbieta Gąsiorowska, pięćdziesiąt Justyna Zduńska.
sto procent ofiar wpłynęły na, dzięki tym datkom zebraliśmy już ratę na drugą ratę. Będą spływały ofiary, zbieramy na, moi drodzy, na y, rezerwę dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A przede mną stoi duże wyzwanie, obok paralelnie prowadzę. Musimy zrobić niezależne źródło prądu. Bo bitwa nabiera aromatów, więc uderz uprzedzam do przodu. Zamierzam, to może być na etapy, pięćdziesiąt cztery K W z panel. Bo pamiętajcie, dwa tygodnie nagonki telewizyjnej na nas i jesteśmy fanatykami. To, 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 czas, więc trzeba być przygotowany na ile się tylko da. Robili mi wstępne rozrachowanie, to jest dwieście tysięcy. dwieście tysięcy było na trzydzieści K W, a ja planuję pięćdziesiąt. Żeby w pewnym momencie byli niezależni całkowicie. To tylko takie myśli. Podaję to na głos, bo Pan Bóg tak działa, że zawsze trafia jakąś strunę Szymona z Cyreny, rozumiecie? Więc się nie dziwcie mnie, ale ja muszę tą specyfikację podawać. Jestem czysty, bo złotówki z tego nie biorę. Nie biorę. Powiedziałem wam, musiałem wypłacić organy, wziąłem Bogu Ojcu, bo leżą kwiatki, no to Pan Boże Ojcze, my ci nadążymy, a weźmiemy ci z, z listopada czy coś, bo muszę przerzucić kapitał. No proste jest. Więc jeszcze raz dzięki za wsparcia telewizyjne. Państwo się bardzo pytają, jest mały katechizm do klasy drugiej w przygotowaniu do Komunii Świętej. Wczoraj jedna osoba była, rodzic, jak ktoś jest rycerzem w naszych grupach i słuchasz mnie, to ja rodzica nie pytam, bo byłbym nie, niehonorny, bo ja mu wykładam rzeczy. Jak mi polecacie kogoś innego, to egzamin zdaje rodzic i dziecko. Tu tylko przychodzi rodzic ze mną z kalendarz, z tym może sobie materiał podzielić, podzielić na dwie części. Ja z dzieckiem rozmawiam. Pytam się go, no oczywiście, że częściej musi maleństwo na pamięć nauczyć pytań, bo nie ma, nie ma innego wyjścia. I jak stwierdzam, że dziecko jest kumate, jak było z Filomenką, no to jest egzamin zaliczony i do komunii przystępujesz. Bo znacie moją optykę, no nie ma co dzieci już na religię posyłać, bo wybiją nam wszystko. Przejęli materiały katechetyczne z całym szacunkiem do świeckich, ale to niech będzie jedna godzina na dwa tygodnie, ale z księdzem.
Więc dlatego przygotowuję was już do tej bitwy. Mamy czwarty katechizm, mamy już dla, do, dla młodzieży trzy katechizmy i do tamte dla młodzi też są dla was, żebyście mieli wiedzę, jak uczono w tamtym kościele przed wojną i żebyście później zrozumieli moją reformę liturgiczną. Rozumiecie? Że wzywam was do wielkiej nowenny uwolnienia Kościoła. Wczoraj wam ogłosiłem, bardzo to bolesne. Idzie wiosna Kościoła. Zarżną nas. Wszystko przejęli. W sobotę będę na odległość. Tak, to w sobotę mamy. Przyjmował. Do rycerstwa jest piętnaście osób, sześć do za ojczyznę, piętnaście za kapłana, piętnaście do Matki Bożej, około dwudziestu do zawierzenia Ducha Świętemu. Idą zapisy na wieczernik. Dywizja Śląska, Żywiecka i Bielsko-Biała. sześćdziesiąt jeden osób, dwie kolejne. Zofia W. Kaleta-Krościenko, Robert Z. Kalata, Zofia W. Kalata i Robert Z. Kalata-Krościenko. Do brac dusz, dusz czyśćcowych kolejne dwie osoby, osiemset trzydzieści siedem. Piotr Paweł Z. Dębicki i Katarzyna Podeszwa. Tam był Wrocła- Włocławek, a tu Rybnik. Na intronizację trzy nowe osoby, post środowy Emilia W. Pieronowska, Warta, Urszula M. Monika Oleksik, Warszawa, Dominika Z. Koperkiewicz, Szczecin. trzysta, sześćset osiemdziesiąt trzy osoby. Pan Grzesiu niech już zapala trzy węgielki. Powolutku przygotowujemy się do procesji, bo ja tylko podam ogłoszenia. Do ślubu czystości będę, przyjm- będę czytał jutro czy pojutrze. Materiały katechetyczne, trzy nowe osoby, Teodora Z., Waldemar Z., Raczkiewicz, Szczecinek i Barbara P. Węgrzyńska, Sosnowiec. Akademicki kurs lektorów i ministrantów trydenckich. Kolejna osoba, czterdziesta, Rafał Z. Zamieniacki, Szczecin. Czekam na was. Nadmieniałem, mamy cały szereg, ci co przyjadą na kurs mini, kurs ministrantów. Będzie można u nas kupić komżę, sukienkę ministrancką i materiały dla ministranta. Nie, nie obligatoryjnie, ale część musi być. Nie mam nawet czasu wam tego pokazać, bo już mamy materiały przygotowane dla was. Mszał, czytania.
Ale jak ktoś nie ma pieniążków, nic się nie dzieje, tego nie musi mieć, bo to, co będzie wynikało na kursie, ja mu dam na papierze skserowane, główne materiały, żeby, a później jak się wciągnie w to, będzie się ubogacał w te materiały. Rekolekcje małżeńskie, kolejne cztery osoby, siódmego piętnastego lipca. Robert Z. Popow, Natalia Z. Popow Tychy, Magdalena R. Czaja i Marian Z. Czaja Drawsk. osiemdziesiąt cztery osoby. Pięć osób zapisało się na rekolekcje małżeńskie sierpniowe. czwartego dwunastego sierpnia. Anna Michalina Z. Lipińska, Warszawa. Barbara P. Marek W. Nowak, Nowe Sady. Katarzyna M. Biernacka, Tomasz W. Biernacki, Braniewo. Kolejne trzydzieści pięć osób zapisuje się na odległość do ślubu czystości. Jest trzysta dziewięć. Będę te pozostałe przy okazji, moi drodzy, czytał. Ja je tu wszystkie zostawiam. Tego mi tu, panie, nie bierzcie. Jutro mamy święto Serca Pana Jezusa na prawach niedzieli. Msza święta o godzinie dziesiątej. A o siedemnastej rozpoczynamy nasz wieczernik ze wszystkimi inicjacjami. Teraz powstańcie, poświęcę wasze wianki. Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Oremus. Suscipe, Sancte Pater, a me indigno famulo tuo haec munera, quae in honorem nominis tui sancti et in titulam omnipotentiae tuae majestatis humiliter tibi offero, sicut suscepisti sacrificium Abel iusti et sicut eadem munera tribus magis tibi quondam offerentibus suscepisti. Exorcizo te creatura wianki Per Patrem Omnipotentem, per Iesum Christum Filium eius unigenitum, per Spiritum Sanctum Paraclitum, ut ad te descendat omnis fraus dolus et nequitia diaboli, et sis remedium salutare humano generis contra insidias inimici, et quique divino freti auxilio te et sui loculis domibus aut circa se habuerit per virtutem et merita Domini et Salvatori nostri ac intercessionem eius Sanctissimae Genitricis et Virginis Mariae et ac eorum at ac omninc omniumque sanctorum ab omnibus periculis animae et corporis liberemur et bonis omnibus perfrui mereamur. Amen. Swe ramiona.
Mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej.